Program Microsoft To Do jest bardzo dobrze zintegrowany z pocztą Outlook. I ta integracja polega na tym, że możemy sobie jednym ruchem dodać maila do zadań i przez to oszczędzamy czas w edycji tych zadań. Są dwa sposoby na dodawanie tych zadań. Jedna dotyczy sytuacji, kiedy mamy mail, który jest pojedynczym zadaniem, a druga, kiedy mail zawiera sobie kilka zadań. No i te dwa przykłady Wam pokażę. Żeby to najpierw nam zaczęło wszystko działać, to musimy zrobić sobie dodatkową jeszcze rzecz, mianowicie wśród tych list inteligentnych, tak zwanych, które tutaj mamy, chcemy dodać jeszcze jedną listę po to, żeby widzieć właśnie w tej aplikacji maile dodane, maile, które stały się zadaniami. Musimy sobie wejść jeszcze raz do konfiguracji tego programu. Tym razem zrobimy to dla odróżnienia w aplikacji mobilnej, wróć w aplikacji webowej, czyli jesteśmy teraz w aplikacji To Do i w aplikacji To Do mamy takie koło zębate. Klikam sobie w to i wchodzę do To Do ustawienia. I wśród tych ustawień mam coś takiego jak połączone aplikacje i mam zaznaczyć oflagowane wiadomości e-mail. Klik. I teraz właśnie wskoczyła mi taka nowa pozycja, jak oflagowane wiadomości e-mail. Będę ją widział zarówno w aplikacji webowej, jak i w aplikacji klasycznej, jak widać. No i teraz, żeby Wam to pokazać, jak to szybko działa, to zrobię tak. Fragment ekranu to będzie mój e-mail. Niech to będzie mój e-mail. A fragment ekranu to będzie aplikacja To Do. No i sytuacja jest taka. Dostałem maila od Adama i ten Adam chce, żebym jakieś przygotował propozycję na spotkanie z klientem. Mogę sobie takiego maila odczytać. Mogę, jak mogę, tylko musi mi się treść wyświetlić. Aha, bo to było napisane mail, tylko niestety bez zawartości. Ok, no dobra. No to niech i tak będzie. Wrócę do tego widoku. Dobrze. No i mam takie coś jak oflaguj z tego poziomu. I jak ten przycisk oflaguj kliknę, to zadanie, które tutaj mam, znaczy zadanie, ten treść tego, ten mail po prostu stanie się zadaniem. I będę te zadanie widział w kategorii oflagowane wiadomości e-mail. No to zobaczmy, jak to by zadziałało. Klikam sobie oflaguj.
Tutaj widzimy, że już nam coś zaczęło działać i mamy oflagowane wiadomości e-mail. Mam tutaj treść tego maila. Tak samo by to zadziałało w sytuacji, kiedy bym chciał oflagowanie tego maila dodać już z poziomu skrzynki odbiorczej. Czyli mógłbym sobie tutaj kliknąć na takiego maila. No to sobie tak właśnie zrobię. Klikam sobie na tą ikonę oflaguj wiadomość. Klik. I za chwilę mi wpadnie do tego miejsca kolejne zadanie. O, już mamy. I teraz gdybym sobie chciał wejść w to zadanie, może sobie to zmaksymalizuję. Gdybym teraz chciał sobie wejść w to zadanie, to będę miał tutaj takie, to będę miał treść maila przytoczoną, będę wiedział już, o co chodzi i dodatkowo będę mógł sobie kliknąć w otwórz w programie e-mail, w programie Outlook i treść tego maila mi się od razu przypomni, znaczy od razu pokażę. Będę wiedział, na czym polegało to zadanie. Ten mail otwórz w programie Outlook miał jeszcze taką inną cechę. Muszę sobie go wyświetlić. Znaczy cechę. Klient a zadania to był taki mail, w którego treści były trzy prośby do mnie. Żebym zrobił jakiś raport, żebym coś tam zrobił z kalendarzem i propozycję do umowy. Czyli to jest taka sytuacja, w której mógłbym tego maila sobie rozbić na trzy osobne zadania lub też dodać do jednego zadania trzy punkty. No to ja zrobię trzy osobne zadania, czyli tamto zadanie, z tamtego zadania się wycofam, czyli kasuję, czyli to zadanie kasuję i zamiast niego dodam trzy osobne punkty, tak jak te punkty szły w mailu. Czyli robię tak, zaznaczam sobie nazwę tej prośby w mailu i jak stoję tutaj na tym zaznaczonym fragmencie, to takie menu na górze mi się kontekstowe pojawiło i wśród tych menu mam między innymi taki ptaszek do utworzenia zadania. No to sobie go klikam i dodało mi się zadanie samo do aplikacji. Ja mogę co najwyżej sobie zmienić trochę treść, no bo z treści tego zadania nie wynika, że dochodzi o klienta A. Ja sobie dodam to, że klienta A. Dobra, gotowe. Kolejne zadanie kalendarza spotkań. Znowu sobie dodaję zadanie. I tu muszę sobie jeszcze wpisać przygotowanie z klientem A. I trzecie zadanie, przygotowanie propozycji. Myk. Przygotowanie Tu też przygotowanie raportu. Ach. Dobra. No i teraz zobaczmy, czy te trzy zadania znalazły się w mojej aplikacji. Widzimy, że zadania są. Zaraz wskoczę to trzecie. Tylko że tym razem te zadania nie pojawiły się w tej części oflagowanej wiadomości e-mail, dlatego że ja inaczej teraz te zadania potraktowałem. Nie jako takie automatyczne zadania oflagowane z maila, tylko z treści maila wydłubałem część, która dotyczyła zadania i dodałem go do zadań. No i teraz ewentualnie to, co bym mógł zrobić, to przenieść te zadania do swojego klienta A, przenieść tutaj, lub też druga opcja, że jeżeli chciałbym od razu je przenieść do klienta A, w sumie tak powinienem zrobić, no to powinienem sobie, będąc w tej aplikacji, będąc w mailu, przejść do zakładki nie zadania, tylko klient A. I gdybym z tego poziomu sobie te zadania pododawał, klik, to miałbym je od razu tutaj w tym miejscu. No właśnie, a teraz nie zrobiłem tego, więc muszę dodatkowo się tutaj napracować. Klik, klik, klik. Gotowe. I ta funkcja integracji z mailem jest super, zwłaszcza jeżeli będziemy sobie korzystali z tej aplikacji, znaczy z tego flagowania. Częściowo można korzystać z tego flagowania w mailu, czyli gdybym sobie na przykład teraz maila otworzył i chciałbym, powiedzmy, że tych maili tutaj mam bardzo dużo, tak, no to mogę sobie wyfiltrować wszystkie zadania w tym folderze, które są oflagowane tą flagą. Klikam sobie filtr i oflagowane. No i widzę, że coś tam mam do zrobienia. Natomiast ta komunikacja między programem Outlook i programem To Do nie kończy się w momencie dodania zadania z maila, ale działa to też w drugą stronę, czyli jeżeli sobie to zadanie odhaczy jako wykonane w swojej aplikacji To Do, to ono się również odhaczy w mailu. Zobaczmy, jak to zadziała. Otwieram oba okna. Mam spotkanie, mam tak, klient A, czyli wchodzę sobie do klienta A i mam nie, przepraszam, nie klienta, no tak, klienta A. I to zadanie nazywa się, tutaj zamykam tą aplikację To Do już z maila, propozycja na spotkanie z klientem. Przygotowanie propozycji na spotkanie, to jest to zadanie. Nie, przepraszam, to nie jest to zadanie. Ono jest w oflagowanych wiadomościach e-mail póki co jeszcze.
O, tutaj właśnie z klientem B, dokładnie. I teraz jeżeli to też powinno wylądować w tym folderze z klientem B, ale na razie to zostawmy. I teraz jeżeli to zadanie będzie przeze mnie wykonane, to ta flaga w mailu automatycznie zginie. Zobaczmy, jak to zadziała. Klik. I mail został już, że tak powiem, odflagowany, flaga została zdjęta. Mail nie jest usunięty, tylko tutaj mamy widok maili oflagowanych. Jeżeli ten filtr sobie zdejmę, no to widzimy, że mail jest. No i jest to super opcja, uważam. Często z niej korzystam i Wam też polecam. Patrzę jeszcze, czy w tej komunikacji z mailem coś mamy. Nie, wszystko jest ok.